Dziś dotarliśmy do Przemyśla. To tutaj Amal ma swój kolejny przystanek w Polsce. Przemyśl to miasto, które przyjęło tysiące uchodźców z całej Ukrainy. To tutaj docierały wszystkie, docierają wciąż wszystkie pociągi, które wjeżdżają do Polski. Tysiące ludzi, którzy dzisiaj byli razem z nami, uśmiechy dzieci i troszkę nadziei, nadziei, którą daje właśnie Amal i Fundacja Folkowisko.
Mieliśmy dzisiaj okazję i przyjemność wielką gościć symbol dzieci, które uciekają przed wojną, symbol dzieci uchodźców, czyli lalkę Little Amal, lalkę, która odwiedziła już wiele miejsc na świecie. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym odwiedziła Przemyśl jako miasto, które jest niejako symbolem pomocy uchodźcom. Cieszymy się, że przemyślanie, dzieci przemyskie, młodzież z przemyskich szkół, przedszkoli, podobnie jak my wszyscy pomagaliśmy w ostatnich 3 miesiącach każdemu uchodźcy, który przybył do nas z Ukrainy, tak dzisiaj równie gorąco przywitaliśmy symbol uchodźców, czyli lalkę Little Amal.
Hala Tesco w Przemyślu, kolejny przystanek Little Amal. Tutaj kończy się jej przygoda z naszą fundacją. Tutaj jesteśmy ostatni raz. Rozdajemy słodycze, żywność dla dzieci i dla dorosłych uchodźców z Ukrainy. Jeszcze kilka tygodni temu ta hala pękała w szwach, teraz jest troszeczkę luźniej, ale wszyscy tutaj wiedzą, że to może się w każdej chwili zmienić i znów mogą być tu tysiące ludzi z Ukrainy.